Brzozów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Poseł na Sejm RP Joanna Frydrych prowadziła poselską kontrolę w Urzędzie Miejskim w Brzozowie oraz jednostkach podległych. Po jej zakończeniu postanowiła skierować wniosek do Najwyższej Izby Kontroli o przeprowadzenie kontroli doraźnej w trybie pilnym. Burmistrz Brzozowa Szymon Stapiński zabrał głos w tej sprawie.
Pani poseł Joanna Frydrych kontrolowała 3,5 miesiąca gminę Brzozów i zleciła kolejną kontrolę do Najwyższej Izby Kontroli. Troszeczkę wygląda to w ten sposób, jakby ta kontrola była na zamówienie polityczne, bo my jesteśmy w trakcie kampanii wyborczej i tutaj gmina Brzozów naprawdę nie ma nic, jeżeli chodzi o kontrolę instytucji państwowych. Zawsze jesteśmy na takie kontrole otwarci. Sami jesteśmy też kontrolowani i tutaj nie ma potrzeby skierować do Najwyższej Izby Kontroli wniosku o pilność tej kontroli. Ja tylko chcę nadmienić, że takie kontrole wcześniej funkcjonowały. Jesteśmy po czteroletniej kontroli z Regionalnej Izby Obrachunkowej, która wykazała między innymi, że środki gminy Brzozów były wydawane celowo. Najwyższa Izba Kontroli również kontrolowała w latach 2020 gminę Brzozów i tutaj również nie stwierdziła nieprawidłowości. Ja mam taki pomysł i może taką prośbę do pani poseł Joanny Frydrych. Jeżeli mówimy tutaj o kontroli za lata 2022-2024, to wnioskuję do pani poseł, rozszerzmy tą kontrolę o lata 2016-18. Wtedy będziemy mieć na pewno cały obraz funkcjonowania czy to gminy Brzozów w tych latach, czy spółki gospodarki komunalnej, czy wszystkich tutaj podrzędnych instytucji, takich jak Brzozowski Dom Kultury. Myślę, że tutaj akurat pani poseł pomyliła swoją rolę. Tutaj nie trzeba żadnego wniosku o pilność, tutaj trzeba merytoryki i mam nadzieję, że Najwyższa Izba Kontroli, którą szanuję jako instytucję państwową, nie będzie uczestniczyła w kampanii wyborczej na terenie gminy Brzozów.
Brzozów24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.